Tu Kingwin, przed Wami kolejny odcinek ze Star Stable i będziemy dzisiaj omawiać nowe kucyki gotlandzkie. Wszedł właśnie filmik ze Star Stable, w którym będzie ta zapowiedź, więc będziemy go oglądać, komentować, może zdecyduję się w końcu na któregoś. Jak zapewne pamiętacie, może niektórzy z Was, nagrywałam odcinek już o nich, tylko dopiero jak zostało zapowiedziane. Jeśli ktoś go oglądał i pewnie zwrócił uwagę, że powiedziałam tam, że to są konie islandzkie, to bardzo przepraszam za tą pomyłkę, ale no, tego filmiku już nie ma, bo w sumie stwierdziłam, że nie chcę, żeby ktoś tam się mylił w tym, ale wtedy jeszcze myślałam, że to są konie islandzkie. Jednak na szczęście moja koleżanka wyprowadziła mnie z błędu, więc teraz już tamtego filmiku nie ma. I nagrywam kolejny odcinek o tych Gotlandach. A zatem nie przedłużając, zaczynajmy. Podgłośnię może dźwięk troszkę. No dobra, zatrzymajmy się tutaj. Ten mi się na razie najbardziej podoba, który był tam też na początku. I właśnie one będą tutaj na tym południowym kopycie. O! I podoba mi się, jak one biegają. W sensie tak zwyczajnie, ale... Czekaj, cofnijmy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak one biegną, to mają uszka tak do tyłu. No, tutaj widać. Właśnie mają tak uszka do tyłu. Trochę jakby im ten wiatr przeszkadzał, jak on tak biegną, bo zwykle mają konie uszy do przodu w Star Stable, a ten ma tak super. O! Było widać przed chwilą, o tutaj, że one będą miały nowy styl grzywy, taki z kokardkami, warkoczyki. Nie wiem, czy będę koniowi, któremu kupię, będę zaplatać je. Nie wiem, ale są naprawdę sweetaśne.
Dobra, no więc może oglądniemy sobie jeszcze raz ten odcinek tą zapowiedź, bo tutaj widać dwa i są naprawdę śliczne. No, mi się naprawdę bardzo podobają, trudno mi znaleźć coś, co jest złe w nich. Są to kucyki. Jestem ciekawa, czy są takiej wielkości jak kuce norweskie, czy większe, czy jak kuce islandzkie. Taka wielkość, ciekawe jaka. Mam nadzieję, że jednak będą wyższe niż niższe. Mają słodkie animacje. Tak przerwę. Z tych trzech, co tu widać, najbardziej mi się podoba ten, <laughs> któremu głowę ucięło. Ale w sumie ten ma taką śliczną grzywę, tak tutaj... Nie wiem, czy było widać. To ja tutaj pokażę jeszcze raz. Ale grzywę ma cieniowaną. Nie wiem, czy na filmiku to tutaj widać, ale jeśli się przypatrzy ktoś, to widać, że ma takie czerwonawe końcówki, więc naprawdę super. Tam ma ładna maść. Ten wcześniejszy ładnie był pomalowany. Tutaj ma te kolorki różne. To wokół oczu mi się też podoba, jak ma. Powieki będą mogły mieć. Więc na razie chyba wygrywa ten. Nie ten, ale ten też jest śliczny. Ale jasnego już mam dzikuska, więc chciałabym jakiś inny kolor. Nad tymi czarnymi też się zastanawiam. Ten jest taki słodki. Och. I podobno mają być wszystkie kolory naraz, ale nie wiem jeszcze tego na pewno. Czyli mam nadzieję, że tak, a jeżeli nie, to mam nadzieję, że dodadzą jego, bo chyba jednak go kupię. Piszcie, jakiego wy będziecie kupować. Ja jestem nimi dalej mega zachwycona. Są po prostu prześliczne i na pewno planuję kupić jakiegoś. Więc piszcie, jakiego wy planujecie kupić. Czy wam też tak bardzo się podobają i może zauważyliście coś, czego ja nie zauważyłam i chcecie się w tym podzielić w komentarzu. Będę czekać. I jeszcze chciałam powiedzieć, że animacje mają bardzo słodkie. Nie widać ich tutaj wszystkich na odcinku tym, ale widziałam trochę inne jeszcze. I raczej nie będzie się to różnić za bardzo od tych, co tutaj było pokazane, więc bardzo mi się podobają.
Tak. Więc to był taki krótki, nie wiem, czy miał nawet 5 minut, taki krótki odcinek, tylko omówienie tych koni. Są naprawdę śliczne. Więc życzę miłego dnia lub nocy i cześć!